Obiadu u babci dzisiaj nie będzie, ale będą desery. Dzieciom zrobiłam tutaj żurawinka i bananek, a dorosłym jeszcze dorzuciłam borówki, bo ostatnio zrobiłam z borówkami i dzieci mówiły, że za kwaśne, także dostały bez. Galaretką to zalałam i później po południu będziemy dodawać bitej śmietany i będzie deserek. Jeszcze jakieś tam słodkości dodam. A ja na jutro, bo jutro wyjeżdżamy, nie będzie nas z mężem, ale tym moim chłopakom będę gotować fasolkę po bretońsku. Rano wstawiłam fasolkę, a my pojechaliśmy do restauracji, dziadek nas zaprosił, także babcia ma urlop od gotowania. To jest w centrum naszego miasta. Poleciła mi sąsiadka tą restaurację, bo to jest taki fajny kącik dla dzieci, tylko musieliśmy go zarezerwować wcześniej. I naprawdę było fajnie, bo było takie osobne pomieszczenie, także nikomu z pozostałych gości nie przeszkadzaliśmy. Wiadomo, dzieci są troszeczkę głośne i też nie fajnie by było, żeby tak przeszkadzać przy obiedzie, a także mogli sobie poszaleć, pomalować, tam pograsować, wchodzić, schodzić, nie musieli siedzieć ciągle przy stoliku. Także było super pod tym względem. Jedzenie też dobre, smaczne, smaczniejsze niż tej ostatnio, co byliśmy. No ale małe porcje. No to sobie moi chłopaki to sobie zamówili, synowa też całkiem coś innego. No ja to tak typowo, bezpiecznie, no dzieci i wiadomo, że zamówiliśmy jedną porcję i dodatkowy talerz, bo oni nawet by tej jednej porcji nie zjedli. Ja im troszeczkę użyczyłam ziemniaczków, a oni mi frytek, także no i tak miałam za dużo, musiałam się podzielić. No ale chłopaki moi coś tam jakąś sałatkę sobie na pół wzięli dodatkowo, bo oni by się taką porcją niestety nie najedli. No i wróciliśmy sobie do domu. No taki, o widzicie, słodki stół, jakieś deserki. Długo nie byli, dlatego że my musieliśmy z mężem trochę się przespać, bo w nocy jedziemy. Także chyba koło 15 sobie poszli do domu, a my z dziadkiem pach na wersalkę. No i za 2 godzinki mała drzemka była. Oczywiście dzieci się trochę pobawiły, bo by no nie było dnia, jakby się u babci nie pobawiły. I tak było im za mało. Przykro było wnusi, że już musi iść, ale też synowa się bardzo źle czuła, bo ma ząb ósemkę wyrwany, także mówi, jadę do domu się położyć. No i popatrzcie, i już po drzemce z Bobiczkiem sobie kawkę pije, mały jeszcze śpi, a pochwalę się Wam, że to urządzenie działa. Jezus, jakie fajne. No zobaczcie, raz, dwa, trzy i już cebula pokrojona. Właśnie trochę więcej zrobiłam, bo chciałam bardzo drobno, ale chyba przesadziłam. Bobik już czeka, chce wyjść na spacer, ale tutaj robię sobie jeszcze, mówię, tą fasolkę dokańczam. Mówię, zaraz z tobą pójdę, ale nie, o, zobaczcie, szaleństwo. Musiałam z nim natychmiast wyjść. No, fasolka na jutro zrobiona, także jutro Wam dalszy ciąg opowiem, co tam u mnie.